Dobry wieczór, chłopcy i dziewczęta. W nowym berecie, który tamten poszedł do prania, szkocki się pierze. Polski czarna owca się um, rekomenduje. E, mówisz, masz. Był taki post w komentarzach. Panie Pawle, czy zrobić bączek? Proszę bardzo, jest bączek, czyli drewno czworograniaste, prawda? Na tej słynnej przeciągamy sobie gerlachowy scyzoryczek par, parokrotnie, żeby go podostrzyć i jedziemy. Może najpierw zrobimy podstawkę, czyli ten słynny szpic dolny. Później zrobimy szpic górny. Tam ktoś napisał, tyle filmów, a pan ciągle ma tremę. Tak, proszę państwa, bo traktuję bardzo poważnie to. I ponieważ jestem trochę związany ze sceną, bo występowaliśmy, występowałem z moim teatrem na również scenach europejskich i znam powiedzenie, moja żona jest y, z pokolenia na pokolenie aktorką teatralną, muzyczką i jest takie powiedzenie starych wyjadaczy sceny: jeżeli nie ma tremy, to coś jest niedobrze. Jak trema jest, to jest dobrze. Proszę Państwa, musi być trema, bo to jest stres mobilizujący, tak zwany eur, eu, eustres. I tutaj trzaskamy dalej, żeby nie dziabnąć się w paluszek, bo paluszek wówczas nie będzie wymówką. To lepiej dziabdziać na stole. Widzicie, elegancki stół z, z płyty O S B. No jadę po bandzie, prawda? Chcę jak najszybciej to zrobić.
Może oby nic się złego nie stało. Odpukać. No dobra, i metodą kciukowa jedziemy dalej. Deniska, gdzie ty mi schowałeś długopis czarny? O, widzisz, bo później trzeba na napisać. Najtrudniej, z tego co pamiętam, było zrobić takie, takiego bączka, który będzie jako tako centryczny, czyli będzie po prostu dobrze funkcjonował, dobrze kręcił, dobrze funkcjonował. Oczywiście nie musi być taki długi, czyli musi być symetryczny, żeby dobrze się kręcił. Moja żona ciężko westchnęła, bo jedzie siedemset kilometrów do naszego dawnego miejsca pobytu na groby. Może obetniemy? Pierwszy rozruch. Nie, proszę Państwa. Jak tam mówią górale, do dupy. Ale może po prostu może tak zostać. No. Gdyby, sądzę, on był niższy, miał niższe, no to by chyba lepiej hulał.
Mnie się wydaje, że to na dole trzeba bardziej podciąć, żeby ten dzióbek był bardziej.
Na dole dziób, dzióbdziasty.
Mhm.
Pamiętam, że myśmy robili podob-, takie dzióbki jak tu. O, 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 o.
No to wszystko jest na oko. A na oko wiadomo, chłop w szpitalu umarł. Gdyby to była tokarka, no to oczywiście... A, to już widzę. Tu jest pies pogrzebany. To powinno być lepiej. Hmm. <laughs> Jeszcze gorzej. <laughs> No i proszę Państwa, będzie to furczało mniej więcej. No. Już jest ruletka. Oczywiście Unia Europejska zastrzeli mnie przez telefon, kurczę, bo za propagowanie gier hazardowych na, e, w internecie.
Ale w listopadzie można grać na liście, z których się będzie robiło bukiety jesienne przy wygranej.
Na liście?
Tak, zamiast grosze to wrzucasz do puli liście jesienne nazbierane w lesie, w parku.
Jakie liście? Aha. No tak. To cholerstwo nie chce pisać. Kurde bele bele w pysk. To jest litera Z. Jeśli wypadnie ta litera, zabierasz całą pulę. Tutaj jest litera, oddajesz. Oddajesz do puli stawkę. Tutaj jest czekasz, czyli kolejka cię prze, przepuszczasz kolejkę, a tu jest nic. Zobaczymy, jak to działa.
<laughs> Rzucam jeszcze raz. Nie.
O,
Oddaję.
nie masz jeszcze czego oddać.
Jeszcze nie mam, no bo tak, nic nie, nic nie zarobiłem. Co to było?
Czekasz.
Czekam, no czekam. Kolejka przychodzi, moja żona rzuca kamerę, rzuca bączkiem. Znowu czekam. Proszę Państwa, nigdy nie mam szczęścia w grze. Za to mam szczęście w miłości. I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszą sesję e, bush, tak, bushcraftowo, e, no, hazardową.
Nagraniową. Hazardową.